Siemano, siemano, z tej strony GabviXXX, a to jest kolejny odcinek z gry Age of History trzy. I chciałem was serdecznie powitać po takiej trochę dłuższej przerwie, ale nie aż tak. I niestety nie mogę zagrać na tamtym scenariuszu, ponieważ miałem format komputera, no i nie mam jakby zapisu z tamtego. Więc musimy na nowo grać na nowym. I teraz tak, na nowo musimy sobie powybierać doradców, żeby wszystko no oczywiście, no, mieć dobrze. I chyba dajmy sobie tego tutaj. Ekonomiczny to będzie wydajność produkcji, wpływy z koszt ulepszenia, to weźmy. Innowacyjne badania na miesiąc, miesięczne dziedzictwo dajmy w sumie. I tutaj koszt rekrutacji armii dajmy, dobra. Teraz jeszcze idziemy w tych rywali. Bierzemy sobie Niemców, Włochy i Francja. Teraz lecimy sobie w punkty przewagi. I tutaj dałbym sobie może badania. I dobra, już jesteśmy. Bo ktoś do mnie oczywiście napisał. A dobra, aktywne badania to chyba nie będziemy tego sobie robić. Budynki sobie zróbmy, wejdźmy sobie i po amfiteatry sobie poróbmy. Amfiteatry są dosyć ważne, więc jakby porobiłbym je po prostu. I dobra, tu, dobra, tyle mogę maksymalnie. Więc lecimy, niech mi się trochę tutaj od razu porobi. Zobaczmy, czy każdy ma oczywiście sojusz z kimś. Jeszcze nie macie sojuszów i to mi się bardzo podoba. Dlatego ja bym chyba podbił Litwę od razu. Zrobimy sobie alternatywną historię Polski taką. Więc dobra. E, tutaj, aha, musiałbym sobie pod badania iść teoretycznie. Mm, I misję w sumie mógłbym od razu porobić. Teraz tak, to mamy. Niesamowicie, dobra. Y, musiałbym od razu chyba... Gdzie to będzie? Aha, tutaj. Promuj doradcę. Nie, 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 nie. Co to? Rywalizowana, aha, dobra. Mm, byśmy sobie chyba zrobili... Miesiąc na dziedzictwo sobie zrobmy. Mm, nie, nie o to mi chodzi. Nie o to mi chodziło. To... A. No super. E, dobra, zróbmy to. Promuj doradcę. Jeszcze mogę? Dobra. Dobra, dobra. I się udało, na szczęście mamy wszystko. Ja nie mogę sobie w to wejść, więc jest trochę ciężko. Ale dobra, mamy rywalizowane. Ale tu się tworzą amfiteatry. W sumie mogę sobie przyspieszyć rozgrywkę. O, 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 o. Yy, zasoby lud... Weźmy to. Nie wiem, co było tam, ale dobra. O tak. Punkty dziedzictwa niech będą. Dobra, jak na razie badania by trzeba było mocno pójść, żeby nie było. Weźmy sobie zarządzanie, to chyba będzie, być może. Nie wiem. Yy... Tak, chyba. Musiałby... O, badania na miesiąc, akademia. Dobra, to wiecie co? Dodałbym jeszcze sobie jedną akademię, tylko mnie stać, no super.
No dobra. Akademy. Ile? Badania na miesiąc plus piętnaście. Musiałbym iść teoretycznie w tego. O co tutaj mogę coś zrobić? Ulepsz Akademię Wojskową. Mhm. Stolicę. Potwierdź, ulepszmy sobie. Co mogę jeszcze zrobić? Ulepsz stolicę. Cud może zostać zbudowany. Zróbmy sobie... Yy... Zamek w Wawelu. Konstruuj cud. Dobra. Mam nowe misje jakieś zrobione. Niesamowicie. Niedoskonale. Niesamowicie. Coś jeszcze? To. Coś jeszcze? Chyba wszystko. Dobra. Okej, i mamy dobre badania nawet. Taktyka wojenna. Taktyka wojenna. I teraz tak. Moglibyśmy sobie zrobić... Yy, gdzie to jest? Nie pamiętam, gdzie to było. Hmm. Czy oni już mają... So o, już mają sojusz ze Słowacją. Hmm. Białoruś, sojusz, sojusz. O. Niemcy niby nie mają tego sojuszu, ale... Czechy jeszcze nie mają. Możemy Czechy podbić. Dobra, idziemy na Czechy. To przenosimy tutaj. Ja już zacznę rekrutować tutaj armię. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra. E, jak się rekrutowało armię? O, dobra. E, po, po prostu sobie poróbmy tutaj wojsko, żeby nie było... Aha, bo ja nie mam kasy. Mhm. O, tutaj coś możemy zrobić. Okej. Badania na miesiąc, niech będą. O, ale mi tu kasa schodzi. Niedobrze. Mm, nie fajnie, oni zaraz będą mieć pewnie sojusz jakiś. E, dobra, jeszcze, ni jeszcze nic, jeszcze nic. Dlaczego tutaj mi się to robi? Aha, dobra, to się po prostu jakby tworzy. Nowotwór, choroba. Nowotwór, fuck. No dobra, dobra. Aha, zapomniałem, miałem jedną rzecz zrobić. Yy, o, właśnie. Poziom opodatkowania domyślny, wydatki na badania sobie zrobimy i utrzymanie armii damy na domyślne. Dobra. Mm, I okej. O, tutaj coś możemy zrobić. Punkty dziedzictwa sobie weźmy tak po prostu. Mamy czterdzieści sześć. I teraz sobie podzielimy armię na pół. Wyślemy tutaj. I dobra. Teraz tutaj dajemy to. Nie wiem, jak się tutaj buduje ogólnie. To jest problem. E, dobra, zasoby... Nie, to nie będzie to. No dobra. E, weźmy sobie to. To. Mm, I lecimy na nowo z piechotą. Fla albo flanki tutaj możemy też pododawać trochę. Trochę flanków może się przydadzą. Dobra. To ta jakaś współczesna, zmechanizowana. E, dajmy sobie może zwykłą. Będzie dobra też.
Dobra. Pogorszenie relacji z Białorusią. Jak unisz? No nie, no już mają sojusz ze Szwarc- Szwajcarią. No co to ma być? Ja... Ja nie wierzę. Ja... Dobra, weźmy sobie w badania, pójdźmy chyba. Będzie to? Badania, tak, weźmy sobie. Dobra. Mm, mogę jeszcze. A, <laughs> miałem to po prostu robić tylko. Do, dobra, dobra, dobra. Ale oni już mają sojusz. A, z Szwajcarią. Dobra, wiecie co? Być może się uda. Liczmy na to, że się uda, tak? Podzielamy sobie armię na pół. Wyślijmy tutaj. Co to mamy? Zaoferuj sojusz Finlandii. Zaakceptuj. Dobra, mamy sojusz też. E, misję chyba zrobiliśmy jakąś. Zawrzyj sojusz, dokładnie. Dobra. Mamy dwadzieścia cztery procent miesięczny. Okej, dobra. I to będzie dobre. Możemy sobie zrobić czołg ciężki, niech się nam robi, albo niech będzie ta taktyka wojenna cały czas. Dobra. E, tu, czyli ta taktyka wojenna to już mamy wtedy szerokość pola bitwy, atak jednostek plus dwa, gruźlica, mamy kolejną chorobę. Dobra. Mm, brak generałów, o właśnie. A dobra. Mm, rekrutuj. Weźmy sobie tego, bo chyba wygląda najlepiej. Tutaj sobie dajmy y, być może tego, a tutaj, a tu już mamy generała, okej. Dobra. Y, więc lecimy szybko z tym. Lin, piechota. Dajemy, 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 tapujemy, tapujemy, tapujemy. I dobra. To cały czas niech sobie to leci. Ja ją zaatakuję, nie? Bo nie chce mi się po prostu z nimi walczyć, a chcę mieć jakieś tereny podbite już. Więc niech będą już te Czechy chociaż. Dobra, co jest tańsze jeszcze w sumie? Nic nie jest tańsze. Bombowce są tańsze. Dobra, kupmy parę bombowców. I ta współczesna piechota chyba jest po prostu najlepsza. Dobra, już się przestraszyłem, że mi gierkę wywaliło, ale na szczęście nie. Na szczęście nie. Teraz to podzielimy sobie na pół i to wyślemy tutaj. Wiecie co, ja sobie chyba dam, time, dam wam timelapse'a, jak ja to będę robić, więc widzimy się za chwilę. Dobra, wiecie co, to już tych dwóch prowincji nie będę uzupełniać, więc ryzykujemy, tak? Próbujemy. Interakcje. I powiedz wojnę. A nie, bo ja mam z nimi jakie relacje? Pogorsz. Lecimy. Albo nie, ten. Wyślij zniewagę. Wyślij zniewagę.
Wypowiadamy... Wezwij sojusznika. Nie wiem, czy wyzwałem. Wypowiedz... Jak to mamy? Limit pułków. Blokowane technologie osiemdziesiąt dwa prowincje. Wypowiadamy. Dobra. Lecą tutaj od razu jednostki. Lecą tutaj, tutaj, tutaj. Zobaczmy, jak się to poto... Nie... Pies mnie szczeka, ja was przepraszam bardzo. Nie wiem, czy nie słychać, więc ja po prostu zrobię cięcie na chwilę, poczekajcie. I dobra, jestem już. Tutaj jak na razie dajemy sobie prędkość dwa. I jak na razie udaje się i podbijamy to, więc ja dalej wysyłam te jednostki. I tu już walczą, tylko że... O, oj, oj. No, mogę sobie zwiększyć sobie technologię, byłoby lepiej, znacznie lepiej. Ale dobra, lecimy dalej jak na razie. Podbijamy. Nie, oni na mnie teraz lecieli. Tak nie może być, halo. E, wejdźmy na nich sobie. To tutaj. To nie. To tutaj ma być. Dobra, lecimy. E, to wysyłamy teraz tutaj. Jak to wygląda u nas jak na razie? Niedobrze. Tutaj wysyłamy. I dobra, toczy, toczy się walka. Pomagam im tym tutaj. Bo oni jak na razie wygrywają, a to jest bardzo niedobre, jeśli oni wygrywają. Bo jak na razie nie mogą wygrywać, ale chyba uda się i ja pokonam im te jednostki teraz. Tak, mamy ich jednostki tutaj, więc ja to teraz dalej przyjmuję. Idziemy na stolicę. Praga. Lecimy, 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 lecimy. Odbijamy to, odbijemy to, odbijemy to, spokojnie. Damy radę. No nie, na stolicę mi się rzucili. Niedobrze. O, bardzo niedobrze. Ale dobra, odbijamy to. Lecimy na tabor. Jak na razie dalej tutaj toczymy sobie wojska. Jak na razie tutaj wygrywamy. Możemy sobie jeszcze trochę prędkość przyspieszyć. Teraz zwalniamy, pauzę robimy. To wysyłamy tutaj, to wyślemy tutaj. Tu jak na razie nadal się toczy walka na stolicy. I Szwajcaria przyszła niestety. Czego się bardzo obawiałem, że akurat ona właśnie przyjdzie. Z trzydziestoma trzema jednostkami. To nie skończyło się dla mnie dobrze. I ja bym to zapauzował. Zapauzowałbym, powiedział. Dobra. Mm, I tutaj zobaczmy. I zróbmy... Hmm. Wynik wojny osiemdziesiąt... Na korzyść Polska. Kapitulacja. Postaw żądań z wynikiem wojennym. A.
Zróbmy sobie biały pokój. Wiemy, że oni, że oni są silni i po prostu mamy mm, za duże, znaczy za małe badania i to się po prostu nie opłaca. Ale widzimy, że te tereny jakby należą do nas? Czy co, o co chodzi? Nie, bo jakby z- zobaczcie. Te prowincje, które ja wtedy podbiłem... Nie, nie. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, po prostu nie wiem. Zobaczmy sobie. Rozejm mamy tak z nimi. No dobra. Więc ja sobie dalej porobię tutaj. Mógłbym teoretycznie... O! Mm, to podwyższyjmy sobie na prędkość pięć. Bo musimy sobie... Traktat pokojowy, okej. No dobra. Mm, Koszt wzmocnienia. Mhm. No dobra. A, koszt wzmocnienia. Koszt wzmocnienia. Koszt wzmocnienia. Koszt wzmocnienia. Koszt wzmocnienia. Niemcy jest w stanie wojny. Na wojnie. A, dobra. O, to, to są w stanie wojny, fajnie. Może sobie ich podbiją. Ale dobra. Wiecie co, bo chyba to będzie na tyle z tego odcinka. Bo ten odcinek ma już taką nać... O! e, Okej. Ten odcinek ma już taką nawet dosyć wystarczającą ilość minut. O, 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 o. Doskonale, maksymalne morale, dyscyplina, dyscypli-, dyscyplina weźmy, dobra. No i dobra, widzowie, więc to będzie na tyle z tego odcinka. Ja jeszcze sobie zaraz, jak będę mieć na plusie, to sobie zapiszę gierkę. Zapisujemy, zapisz grę. To sobie zamarzę tam albo coś. E, dobra, więc ja robię sobie screena. F dwanaście na przykład. I jeszcze raz. Dobra, więc ja się z wami żegnam i nara.